Cześć, witaj na moim kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. Jest mi niezmiernie miło, że goszczę Ciebie tutaj. Dzisiaj zapraszam Cię na czytanie ogólne dla Twojego znaku na miesiąc sierpień 2022. Czytanie ogólne, więc może się tyczyć każdej sfery Twojego życia. Jak zawsze zachęcam Cię, słuchaj swojej intuicji. Ona powie Ci, jak interpretować te wiadomości i które szczegóły są właśnie dla Ciebie, bo będzie to czytanie dla kolektywu Twojego znaku. Wszystko, co dodatkowo mógłbyś, mogłabyś chcieć wiedzieć o tym czytaniu, znajduje się w opisie pod filmem, więc zachęcam Cię do zapoznania. Jeżeli spędzisz tutaj miło czas, jeżeli znajdziesz tu jakieś wartościowe wglądy, inspiracje na ten miesiąc, sierpień tego roku, to zachęcam Cię do subskrybowania, do zostawienia lajka, komentarza. To nie tylko pozwala temu kanałowi rosnąć, ale mówi mi o tym, że to, co robię, ma sens, że to się podoba, że to wnosi wartość w Wasze życie i daje mi ogromną motywację do tego, żeby to kontynuować. Więc z góry dziękuję za Wasze lajki, komentarze, subskrypcje, a teraz zapraszam na Twoje czytanie dla Twojego znaku na sierpień 2022. Cześć, witam wszystkich spod znaku Barana. Spieszę do Was z Waszymi wiadomościami na sierpień. Najpierw pokażę Wam karty, które dla Was mam i za chwilę przejdziemy sobie do tych wiadomości, do ich interpretacji. Zaczynamy od karty z takiej botanicznej talii, gdzie każda karta jest przypisana do jakiejś rośliny i Wam się akurat trafiła naparstnica. I ta właściwość, o której mówi ta karta, to połączenie, związek, unia. Za chwilę sobie przejdziemy do interpretacji tego. Serduszko emocji, które się dla Was pokazało, to wesoły. I dwie karty z tarota wypadły dla Was. To jest szóstka kielichów i ósemka buław. I zaczniemy sobie od tej naparstnicy właśnie. Jeżeli interesuje Was ta roślina, zachęcam do poczytania w internecie o jej właściwościach. Na pewno można dużo znaleźć. Natomiast to, co ona mówi w tej talii konkretnie. Mówi się o tej naparstnicy, że jak rośnie w ogrodzie, to odstrasza zło. I tutaj sobie pomyślałam o tej karcie, mimo że nie jest to znaczenie ósemki buław, to w jaki sposób on tutaj ma te ręce tak wystawione. On wprawdzie tutaj z tych rąk idzie ta tęcza, to chodzi o ruch też, natomiast o taką trochę blokadę tego zła właśnie mam wrażenie. Może niektórzy z Was chcieliby sobie zasadzić tą naparstnicę w ogrodzie, czy może w domu.
Jest ta karta łączona z Wenus i z kartą cesarzowej w tarocie i może mówić właśnie o różnych związkach w Waszym życiu. I te związki to mogą być związki z innymi, ale przede wszystkim związki ze sobą, ze swoim ciałem, z wszechświatem, ze swoją seksualnością, kreatywnością, ze swoimi potrzebami i tak dalej. I tak jak ogród nie tylko potrzebuje <laughs> może ochrony przed złem, ale ogród potrzebuje, czy wymaga troski, żeby to wszystko rosło, kwitło, żeby nie zarastało chwastami. Tak samo nasze związki z innymi, ale też właśnie nasze związki, nasz związek ze sobą wymagają troski i dbania, wymagają pracy, czasu, poświęcenia, podlewania, odchwaszczania, zasadzania różnych rzeczy, dopasowywania tych roślin ze sobą, tak żeby, bo są rośliny, które nie powinny na przykład rosnąć razem, tak, bo się nie lubią, gryzą, nie rosną, kiedy są w swoim towarzystwie. Więc tak jak ogród, te właśnie nasze związki i przede wszystkim ten związek ze sobą, z naszymi potrzebami i tak dalej wymaga troski, dbania i zaangażowania. Okay? I to, co jeszcze mówi ta karta, to to, że jesteście w najlepszej formie wtedy, kiedy jesteście zdrowi, zrelaksowani, spełnieni, ale też weseli. I tutaj pojawia nam się to właśnie to serduszko emocji z tą energią wesołości, tak? I to mówi mi, żebyście dali sobie przestrzeń, przestrzeń do wesołej, radosnej relacji ze sobą. Okay? Być może z innymi również, ale ja no zawsze w tych czytaniach, które robię, ja się skupiam na Was. Nie lubię za bardzo w czytaniach widzieć tych innych osób, bo to jest czas dla Was i to moje czytanie jest dla Was. Więc dajcie sobie przestrzeń do wesołej, radosnej relacji ze sobą, ze swoimi potrzebami, ze swoją właśnie kreatywnością, tak jak powiedziałam, duchowością, seksualnością. Nie ma tu nic złego w tym, żeby dać sobie przestrzeń na wesołe eksplorowanie swojej seksualności, swojego ciała. Wesoła przestrzeń do przebywania ze swoim umysłem, ciałem i duszą, z taką wręcz dziecięcą radością. I ta dziecięca radość pojawia nam się tutaj z tą szóstką kielichów, tak? Bo szóstka kielichów mówi nie tylko znowu o związku, czy wręcz o powrocie do siebie, tak? O ponownym połączeniu. Ona może mówić o tym, że ktoś coś z naszej przeszłości wraca do naszego życia, tak? Jest to ponowne połączenie. Ale szóstka, i to może być na przykład coś czy ktoś z naszego dzieciństwa, ale szóstka kielichów mówi też o wspomnieniach z dzieciństwa i też o takiej właśnie dziecięcej energii. Więc ta dziecięca wesołość i radość, beztroska, bez oceniania, przede wszystkim bez takiego zbędnego oceniania siebie samego. Spojrzenie na siebie z taką wyrozumiałością.
Bez ograniczania siebie, bez granic. Kiedy jesteśmy dzieckiem, wszystko jest możliwe, nasza wyobraźnia jest nieograniczona. Tworzymy swoje własne przygody, nie czekamy, aż ktoś nas zaprosi. Tworzymy swoje gry, zabawy, wyruszamy w te przygody, które sami stworzyliśmy. Dajcie sobie przestrzeń, czy stwórzcie taką też, ale pozwólcie sobie na taką właśnie wesołą, radosną przestrzeń do relacji ze sobą. I mam wrażenie, że ta szóstka kielichów pojawia się dlatego, że część z Was może myśleć, że to głupie, że to jest takie, wiecie, niewłaściwe, że teraz, kiedy się jest dorosłym człowiekiem, żeby w taki dziecięcy sposób spędzać ze sobą czas. Nie ma w tym absolutnie nic głupiego. Być może mieliście jakieś kreatywne hobby, czy jakieś zajęcia, coś, czemu lubiliście się oddawać za dziecka i wydaje wam się, że to jest teraz głupie. Nie wiem, tak mi przyszło do głowy. Lepienie z plasteliny. Nie ma w tym absolutnie nic głupiego, żeby dorosła osoba spędzała kreatywnie czas i lepiła sobie coś z plasteliny, czy robiła, nie wiem, figurki z kasztanów. Dopóki sprawia wam to przyjemność, pozwala wam to się zrelaksować, wprowadza was wręcz w stan medytacyjny. Nie ma w tym absolutnie nic złego. Pozwala na relaks, pozwala na oderwanie się od rzeczywistości, na oderwanie się od codzienności, od tych właśnie dorosłych obowiązków i zmartwień. Nie ma w tym absolutnie nic głupiego, nie ma w tym nic wstydliwego, żeby pozwalać sobie być dzieckiem, żeby być radosnym jak dziecko, żeby pozwalać sobie się wygłupiać. I też wygłupiać się nie tylko z innymi, ale wygłupiać się ze sobą samym. Śmiać się na głos, kiedy oglądacie jakiś film, albo przyjdzie wam coś do głowy, czy właśnie robicie coś, nie wiem, trzymajmy się już tego przykładu, lepicie sobie figurkę z plasteliny, wychodzi wam coś krzywego, tak? I was to rozbawia. Nie ma nic złego w tym, żeby się roześmiać na głos, nawet jeżeli siedzicie sami, nie wiem, może w pokoju obok ktoś jest. Nie ma potrzeby zastanawiania się, Boże, co oni pomyślą, że ja tu siedzę i się śmieję na głos. Czy komuś się dzieje krzywda przez to, że się śmiejecie? Jeżeli ktoś pomyśli, Boże, wariat, wariatka, śmieje się sam do siebie, to niech se tak myślą. Jeżeli ktoś ma problem z waszym zachowaniem, to jest to ich problem, nie wasz. Tak? Nikomu krzywdy nie robicie, śmiejąc się, będąc radosnym i wesołym, będąc beztroskim. Tak samo na przykład z tą seksualnością. Dla niektórych z was może być to jakaś blokada, żeby swoją seksualność odkrywać ze sobą samym. Ale jeżeli sami nie będziecie świadomi swojej seksualności, potrzeb swojego ciała, co daje wam przyjemność, radość, a co nie, to nie będziecie w stanie tego tak do końca odkryć z kimś. Najpierw musicie sami znać swoje ciało i swoje potrzeby, być świadomym tego, co się tam kryje, tak?
Więc i tak samo radosne odkrywanie duchowości dla wielu z Was. Odkrywanie swojej duchowości, zgłębianie jej nie musi polegać na poważnym medytowaniu, jak mnich buddyjski, wiecie, godzinami, bez jakiejś takiej przyjemności. Absolutnie duchowość można odkrywać w sposób radosny i duchowość można też zgłębiać, odkrywać poprzez oddawanie się takim kreatywnym zajęciom w sposób beztroski, z tą dziecięcą wyobraźnią, jakimś artystycznym projektom, też tej seksualności właśnie. Tak? A więc z jednej strony ta ochrona, tak, przed tym złem, odstraszanie zła, ale też przez to, że ona, nie ma znaczenia, ta postać wysyła tą tęczę tutaj. Ósemka buław to jest karta mówiąca o tym, że energia nabiera rozpędu, rzeczy zaczynają się dziać szybko, to może być też intensywna komunikacja, nie ma przeszkód na drodze tego przepływu. Tak? I ja myślę, że chodzi tutaj też o tą wesołość i radość, o której mówiłam, żebyście wysyłali ją w świat, nie bali się roześmiać się na głos, nie bali się emanować tą radością. Nie bójcie się oceny ludzi z zewnątrz. Tak jak powiedziałam, jeżeli ktoś ma problem z tym, że jesteście radośni w życiu, to jest to ich problem, nie wasz. Ja nie mam absolutnie problemu z tym, żeby się roześmiać na ulicy, bo coś mi się przypomniało w głowie. I nie interesuje mnie, co ludzie myślą na ten temat, bo to jest mój moment, który sprawia mi radość. Może to być wspomnienie jakiegoś radosnego wydarzenia, czy właśnie jakichś wygłupów z kimś bliskim, z przyjacielem, przyjaciółką. I często przypominają mi się takie rzeczy i po prostu, czy jadę autobusem, czy jadę samochodem, idę ulicą i po prostu zaczynam się nagle śmiać. Może nie pieję aż tak na cały autobus, <laughs> tak, jak jestem wśród ludzi, ale nie mam problemu z tym, żeby śmiać się sama do siebie. Jeżeli komuś to przeszkadza, czy ktoś będzie patrzył na mnie, jakbym, wiecie, nie, to niech tak patrzą. Co mnie to obchodzi, co oni o mnie myślą? Dopóki ja jestem szczęśliwa, to jaką przyjmiemy filozofię na temat swojego szczęścia, przyjemności, radości w życiu, zależy tylko od nas. A ja mam wrażenie właśnie, że też jest jakaś taka energia wokół Was, która faktycznie to zło odstrasza, a pozwala Wam zaprosić taką radość i wesołość w Wasze życie. Więc ja to tutaj zostawię. Spotkamy się w okolicy połowy sierpnia, zobaczymy, jak ten miesiąc Wam mija, co u Was słychać. A teraz zamkniemy sobie to pozytywnymi afirmacjami. Ja Wam życzę wspaniałego sierpnia, dużo słońca, dużo radości. Śmiejcie się. Zobaczycie, śmiech potrafi odmienić życie.
Oj, trochę za dużo tych kart, chyba z 8 ich było. Spróbujmy jeszcze raz. Ja po prostu Wam je wyciągnę. Mamy 3. Uzdrowiony smutek i żal pozostają w przeszłości. Odpoczywaj w szczęściu, które stworzyłeś. No słuchajcie, nie mogę tego wymyślić. W szczęściu, w wesołości. Co powiedziałam? Daj sobie przestrzeń do wesołej, radosnej relacji. Uzdrowiony smutek i żal pozostają w przeszłości. Odpoczywaj w szczęściu, które stworzyłeś. Uważnie reaguj na swoje emocje. Musisz to poczuć, aby to uzdrowić. Uzdrowiony smutek i żal, a tutaj musisz to poczuć najpierw, aby to uzdrowić. Uważnie reaguj na swoje emocje. Nasze ja cienia zawiera jedne z naszych najpotężniejszych darów i talentów, między innymi nasze zdolności artystyczne, seksualne, innowacyjne, intuicyjne. Może być źródłem emocjonalnego bogactwa i witalności. Nasze ja cienia zawiera jedne z naszych najpotężniejszych darów, tak? Bo w naszym ja cienia są ukryte bardzo często takie aspekty naszego potencjału, których nie rozwinęliśmy, które ukryliśmy z jakiegoś powodu, tak zgnietliśmy w środku. Powody mogą ku temu być różne. Zostawiam to tutaj. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia.